Państwo to na pewno zagłosujecie. Jak w tym deszczu wytrwaliście, to wszystko wytrwacie.
Ja mówię, mogłaby się pani nie drzeć. Moje małe dzieci są w stanie w ciszy wytrzymać dłużej niż pani.
Wyszedłem na piwo, bo na trzeźwo to się tego w ogóle nie da wytrzymać. Chodzą na mnie kolejne brudy. Jestem zamieszany w kradzież roweru. Parę lat temu ukradli mi rower. Kwadrat! Dzisiaj powiem wam o sobie bardzo wiele złych rzeczy. Byłem karany za przekroczenie prędkości mandatem na sto złotych. Jechałem na gapę autobusem. Na studiach udzielałem korepetycji z matematyki i nie płaciłem od tego podatku. Mentzen to hipokryta, bo z jednej strony przeciwstawia się rozdawnictwu, a z drugiej strony rozdaje pieniądze. Co więcej, chcą mnie podać do prokuratury za nielegalne przekupywanie ludzi pieniędzmi. Strasznie wczoraj zachlałem. Piłem piwo do piątej rano. Film mi się urwał, jak mnie głowa boli. Trochę się przespałem, bo mam obowiązki. Mam piwo z Mentzenem w Rzeszowie. Niektórzy mówią, że nie można pić, jak się ma kolejnego dnia występ. Ale to nieprawda. Można, tylko trzeba wstawać rano. Przez ostatnie dwa tygodnie kłamaliście, manipulowaliście, pisaliście bzdury na mój temat.